Cześć! Oj, minęło już trochę czasu od ostatniego filmu. Czuję się jak za pierwszym razem, dlatego jeśli będę się jąkać, nie będę wiedzieć, co powiedzieć, albo nie będę patrzeć w kamerę, tylko w podgląd, albo wszędzie, tylko nie tutaj, to dlatego, że po prostu trochę się stresuję i tak czuję się tak, jakbym nagrywała pierwszy swój film. Z góry przepraszam znowu za tą nieobecność. Czasami tak po prostu jest, że trudniej jest nam ogarnąć swoją rzeczywistość, w moim przypadku pracową. Odłożę tą szklankę. Znając życie, kopnę ją za chwilę butem, ale może nie. Trudniej jest ogarnąć swoją rzeczywistość pracową i generalnie takie życie codzienne, jakoś to poukładać. U mnie tej pracy pojawiło się w ostatnim czasie trochę więcej, trochę więcej nowych obowiązków, efektem czego jeszcze nie do końca potrafię się odnaleźć i zorganizować sobie może trochę lepiej czas. Nie pamiętam, kiedy ostatnio byłam na siłowni, co zaczyna już być widać po mojej twarzy i po kilogramach, które po prostu gdzieś lecą w górę niestety. Ale zmotywuję się teraz, jesień i zima to jest idealny czas, żeby zacząć dbać o siebie, także za to też mam zamiar się zabrać. A wracając do filmów, może brakowało mi też trochę motywacji. Teraz robi się już też szybko ciemno, więc jak wracam po południu czy wieczorem z pracy, to nie dość, że jestem zmęczona, to jeszcze też okoliczności nie są zbytnio sprzyjające. Chociaż z drugiej strony między Bogiem a prawdą też jest tak, że jeśli czegoś bardzo, bardzo chcemy, to w jakiś sposób udaje nam się tak rzeczy zorganizować, że znajdujemy ten czas. I to, że jest ciemno albo że jesteśmy zmęczeni, nie ma wtedy kompletnie znaczenia. Po prostu się bardziej motywujemy do roboty, spinamy tyłek i coś robimy. Także tak, przepraszam za nieobecność i jednocześnie bardzo, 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 bardzo dziękuję wszystkim tym osobom, które w jakiś sposób próbowały zmotywować mnie do działania. Pytały, kiedy film. Dostałam też kilka takich wiadomości prywatnych, gdzie ja mam malutki kanał. Mam wrażenie, że moja grupa odbiorców też jest skromna, ale to ja przynajmniej nie patrzę tutaj na wyświetlenia, na ilości, bo mi serce rośnie za każdą subskrypcję, za każdy komentarz. Nie każda jedna cieszy. Oglądałam ostatnio film i chłopak mówi, że teraz, nie wiem nawet kto to był, ani w ogóle nie wiem, o co chodziło, wyświetliło mi się to jakby automatycznie jako następne. Też nie był absolutnie mój target. Gościu powiedział, że... Przepraszam, jakieś SMS-y. Chciałam, żeby zostawić ten telefon gdzieś tu z boku i zegarek.
Że przybywa mu średnio 100 tysięcy subskrypcji tygodniowo. I mam wrażenie, że idąc już w taką ilość, nie do końca ma znaczenie ta jedna, dwie, no jak mamy 100 tysięcy tygodniowo, to myślę, że nie cieszy później właśnie 10, 100 czy nawet jedna. Ja jestem na etapie i mam nadzieję, że tak jednak bardziej pozostanie, że bardzo, bardzo cieszy mnie każda jedna właśnie ta subskrypcja, czy komentarz, czy wiadomość od Was, bo dla mnie to jest cały czas jeszcze trochę takie dziwne, tak? Ja od wielu, wielu lat jestem już obserwatorem, nie obserwatorem, widzem YouTube'a. Oglądam, śledzę pewne dziewczyny na YouTubie, na Instagramie i gdzieś tam śledzę ich życie, tak, zmieniam się razem trochę też z nimi i znam to z tego, jakby z tej strony, od strony widza. Bycie osobą, która nagrywa, jest dla mnie wciąż dosyć nowe i takie trochę dziwne, więc jak dostaję wiadomość od totalnie obcej mi osoby, dziewczyny, która pisze, że hej, wracaj, nagrywaj, bo fajnie się to oglądało i chciałabym zobaczyć więcej, to ja nie dość, że jestem w niesamowitym szoku, później mam wrażenie, że unoszę się tam 10 centymetrów nad ziemią, bo to jest bardzo miłe, jak ktoś docenia naszą pracę, a dla mnie to jest wciąż takie dziwne, że ktoś mnie ogląda, ktoś mnie słucha, to, że w ogóle już kupuje coś, co ja powiem, że mi się sprawdziło i jeszcze też jest później zadowolona albo zadowolony, to też bardzo, bardzo uskrzydla i dodaje jakiejś takiej, no ja się cały czas później cieszę. Mi to sprawia niesamowitą przyjemność i frajdę i cieszę się, że Wam się pewne rzeczy podobają. Wiem, że nie wszystkim i nie da się wszystkich zadowolić. Natomiast bardzo dziękuję również za te wiadomości. Bardzo je doceniam. One powodują, że ja muszę się czasami tylko gdzieś uszczypnąć, czy to naprawdę do mnie ktoś pisze, że ktoś chce, żebym ja coś zrobiła. <laughs> Ale jest mi bardzo miło, bardzo dziękuję i naprawdę nie zdajecie sobie, myślę, sprawy do końca, jak dla mnie to dużo znaczy. To tyle tytułem wstępu, przejdźmy do meritum. Stwierdziłam, że może fajnie by było trochę Wam opowiedzieć czegoś więcej o sobie, opowiedzieć coś więcej o sobie. Język polski, jak wiadomo, trudny jest. I może podam Wam kilka takich totalnie z głowy teraz przypadkowych faktów o mnie, bo gadam o kosmetykach i o ciuchach, a tak na dobrą sprawę jest też cała masa innych rzeczy i stwierdziłam, że może fajnie byłoby, jakbyście mogły mnie trochę lepiej poznać. Nazywam się Kasia i mam 27 lat. Nie trudno jest się domyślić, jak mam na imię, patrząc na nazwę kanału, natomiast mój wiek może dla niektórych być pewnym zaskoczeniem. Przynajmniej ja w życiu codziennym spotykam się bardzo, bardzo często z tym, że Raczej ludzie dają mi mniej lat niż faktycznie PESEL na to wskazuje. Jestem nagminnie pytana o dowód osobisty. Kocham motoryzację. Jestem zdecydowanie typem dziewczyny, która o autach może słuchać, może je oglądać praktycznie bezustannie, no może bez przesady, ale bardzo, bardzo lubię. I zdarza mi się zdecydowanie częściej oglądać na ulicy za samochodami niż za facetami. Lubię samochody, bardzo lubię jeździć autem i to jest taki czas dla mnie nie dość, że po pierwsze dosyć ważny, bo relaksujący, ja się bardzo relaksuję, odprężam jadąc samochodem. To jest taki czas dla mnie, bo w 99% jeżdżę sama, więc mogę sobie słuchać, jakiej muzyki mi się podoba, nikt mi nie gdaczy za uchem, że jest za ciepło, za zimno, za głośno, że nie taka piosenka, a że to go wkurza. Jakby to jest mój czas i też zauważyłam, że samochód działa na mnie w pewien sposób terapeutycznie. Jak mam gorszy humor albo jestem wściekła, zła i taka nabuzowana, wiecie, waleczna wręcz Katarzyna, to wsiadam wtedy za kierownicę i może to nie jest najlepsze dla środowiska, niestety, ale zdarza mi się po prostu wsiąść do samochodu, wsiąść za kółko i pojechać na obwodnicę. Jadę albo w kierunku Słowacji, albo w kierunku granicy czeskiej, bo też w takim miejscu mieszkam. Robię tam to, nie wiem, 40 km, 30 km w jedną stronę i po prostu wracam jak nowonarodzona. Nie muszę jechać jakoś mega szybko, ale ten właśnie, tak jak mówię, trochę taki czas dla mnie, ja rozładowuję wtedy jakieś emocje, czy te złe, czy tak jak jest mi też przykro, to też to trochę tak w ten sposób działa. Lubię samochody, oglądam często filmy, filmiki na YouTubie o autach, głównie właśnie testy różnych samochodów, także bardzo lubię, ale nie tylko jakby na nie patrzeć, ale również jeździć samochodem. Mi to największą chyba frajdę sprawia. Raczej nie boję się, nie mam jakiegoś takiego strasznego lęku, że nie wiem, nie pojadę do Gdańska sama, bo to taki kawał drogi, bo się boję, bo to trzeba autostradą i to obce miasto. Zupełnie nie mam takich obaw. Ale myślę też jednocześnie, że znam swoje możliwości i nie mam takiej brawury w sobie, że chcę komuś pokazać, że jestem szybsza, lepsza i tracę kontrolę w pewnym momencie nad samochodem. Raczej staram się nie dopuszczać do takiego momentu, że to samochód kieruje mną, a nie ja samochodem. Kolejny fakt jest taki, że chyba w poprzednim wcieleniu mogłam być jakimś królikiem, dlatego że uwielbiam jeść zieleninę. Zdecydowanie, jeśli mam do wyboru sałatkę albo na przykład maka, albo jakąś taką właśnie dobrą, warzywne jakieś danie, to zdecydowanie większą frajdę sprawi mi zjedzenie sałatki. I nie musi to być sałatka, w której jest jednocześnie jakiś tam kurczak w panierce, grzanki i pełno sera. Lubię sałatę, lubię rukolę, lubię generalnie warzywa i zielone rzeczy. Nie jem zbyt dużo mięsa, chociaż nie mogę się nazwać wegetarianką, ani już tym bardziej weganką, bo czasami najdzie mnie jakaś ochota na mięso. Nie zdarza się to często, ale no, czasami jednak zjem. Widzę, że tutaj już mi miga aparat, 16 minut minęło od tak, więc ostatni już fakt będzie taki, że jestem, to będą w sumie dwa trochę fakty, jestem jedynaczką, nie mam rodzeństwa i jak byłam mała, to bardzo, <laughs> bardzo prosiłam swoją mamę i molestowałam wręcz ją o to, że chciałabym mieć siostrę albo brata. Najlepiej starszego brata, bo wiadomo, starszy brat, starsi koledzy i te sprawy. No, nie udało się, nie mam ani starszego, ani już tym bardziej młodszego, ani brata, ani siostry. Jestem jedynaczką. Teraz jest mi z tym bardzo dobrze, ale to też jest tak, że jakby nie wiem, jak to jest mieć rodzeństwo, więc no, nie mam tutaj do czego tego porównywać. Nie uważam jednak, żeby dziecko, które nie ma rodzeństwa, było w jakikolwiek sposób skrzywdzone przez los. I jeśli kiedyś będzie mi dane być mamą, to nie uważam, że to jest jakiś tam błąd ani nic złego, jak ma się tylko jedno potomstwo, jedno dziecko, czy dziecko nie ma rodzeństwa. <clears throat> Da się jak najbardziej żyć. I w związku z tym, że jestem jedynaczką, nie wiem, czy to wynika jakby jedno z drugiego, ale jestem też osobą, która lubi spędzać sama czas. Ja lubię czas spędzony samej, samotnie. <laughs> Samotnie to brzmi tak smutno, ale nie mam problemu z tym, że jeśli leci w kinie film, który chcę obejrzeć, to ja wręcz wolę pójść na niego sama niż z kimś. Nie mam też problemu z tym, żeby się ubrać i pojechać do kawiarni, napić się kawy bez towarzystwa, albo pójść do restauracji, albo pojechać sobie na weekend, nie wiem, do Krakowa czy do Wrocławia i nie być tam cały czas wśród ludzi, w sensie z ludźmi, z ekipą, z przyjaciółką, z facetem, bo jak nie pojadę z kimś, to nie pojadę wcale, bo przecież samej to jest głupio. Zupełnie nie mam czegoś takiego, uważam, że zdrowo i dobrze jest czasami spędzić trochę czasu samemu. Może to też wynikać z tego, że ja w pracy jestem otoczona cały czas ludźmi i może później dlatego potrzebuję też trochę tego odpoczynku i czasu dla siebie. Nie wiem, z czego to wynika. Widzę, że im jestem starsza, tym chyba jest mi z tym lepiej, że jestem sama, bo tego czasu właśnie potrzebuję dosyć dużo takiego <laughs> samotnego czasu. Boże, teraz tak myślę, że brzmi to tak smutno, <laughs> ale nie, zupełnie, zupełnie tak nie jest.
Naprawdę uważam, że każdy z nas powinien przede wszystkim lubić siebie i akceptować siebie i potrafić ogarnąć się samemu, w sensie nie zawsze polegać tylko na innych ludziach, że to ktoś nam zorganizuje czas, zorganizuje atrakcje, wymyśli, że gdzieś pójdziemy. Nie. Trzeba też umieć jakoś samemu się zebrać, zmotywować do robienia pewnych rzeczy. I ja akurat tego potrzebuję dosyć dużo. I tym optymistycznym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Pewnie będę strasznie dużo gadać, ale tak już jest. Taka niestety jestem też ja, albo stety. Nie mam zamiaru się tutaj spinać, że musi być 15 minut albo 10 minut, bo inaczej nikt tego nie obejrzy. Kto będzie chciał, obejrzy, kto nie będzie chciał, to wyłączy po 3 minutach i nie będzie miało znaczenia, czy zostało jeszcze 7, czy zostało jeszcze 27 minut do obejrzenia. Dziękuję Wam bardzo, życzę Wam miłego dnia lub wieczoru, w zależności od tego, o jakiej porze dnia bądź nocy to oglądacie. I mam nadzieję, że dzięki temu mogłyście poznać mnie trochę lepiej. I co? Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!